Cześć wojownicy, Filip Fran Wiszniewski dla PolishFighters Info. Moim dzisiejszym gościem jest człowiek, którego okrzyknięto już no, takim bijącym sercem KSW. Witam serdecznie, Tomasz Sarara.
A, dzień dobry wszystkim, dziękuję. Nawet nie słyszałem tego określenia. Dużo było różnych, ale tego chyba jeszcze nie spotkałem.
Tomku, zaczniemy z takiego wysokiego C.
C.
Nie uznaj tego za jakiś hejt, ale czemu ty po raz kolejny tak naprawdę fundujesz sobie taki roller coaster?
<laughs> Jasne.
Ja rozumiem, zawodnik się zmienił, obalenia i tak dalej, ale tych ciosów jednak było sporo.
Nie, w żadnym jakiś większy wstrzyk. Właściwie nawet moi znajomi, nawet moi bliscy znajomi mówią do mnie podobne zdania. Mówią: Tomek, czy ty nie możesz zrobić normalnej walki, tylko czy my wszyscy musimy to wszystko przeżywać?
Takie odniesienie do tych poprzednich.
<laughs> Tak, dokładnie, więc mi zawsze się zdarza, że faktycznie muszę gdzieś tam wnieść dużo tych emocji. Cieszę się, bo co tu dużo mówić, w sportach walki, w sporcie chodzi o emocje i cieszę się, że udało się i tym razem je wnieść. Mimo że nie do końca wynikały one z poziomu sportowego, to chyba tych emocji z racji, że ludzie naprawdę kibicowali mi, bo czułem takie duże wsparcie, to naprawdę no, sporo się działo.
Ja nie chcę ci oczywiście w jakikolwiek sposób tutaj przypominać, bo pewnie pojawiają się setki pytań po raz kolejny do tej walki, ale zapytam cię o to, co czuje zawodnik w takim momencie, kiedy tak naprawdę przez dwie rundy zawodnik leży na tobie i okłada cię, bo ty mówisz, że tak naprawdę się świetnie bawiłeś. Oglądałem chyba wywiad z Michałem Materlą, twój chyba tam to powiedziałeś.
Tak, i właściwie nawet chyba dzisiaj już to powtórzyłem w kilku wywiadach, bo nie jest to też to naciągana historia. Ja jestem zawodnikiem, ja mam na swoim koncie, licząc ze startami amatorskimi, ponad 200 walk, więc ja wiem, po co przychodzę i wiem, co tak naprawdę mnie czeka, i wiem, czego się spodziewać. Oczywiście to była nowa płaszczyzna parterowa, więc tutaj to mogłem zostać jednak parę razy zaskoczony, ale naprawdę ja za każdym razem powtarzam, że się dobrze bawię. Oczywiście to jest zabawa poparta takimi kolosalnymi emocjami sięgającymi zenitu, ale to jest coś, co ja lubię robić i też odpowiadając na twoje pytanie, co się działo w mojej głowie w trakcie tych kryzysowych, bardzo kryzysowych dwóch rund, mogę to powiedzieć z ręką na sercu i nie robię tego w żaden sposób pod publikę. Ja naprawdę nie miałem ani pół sekundy do momentu, żeby się gdzieś poddać, żeby mieć chwilę zawahania, tylko wychodząc do walki obiecałem sam sobie i wszystkim właściwie całemu teamowi, bo to jest part of the game, że wychodzę i dajemy wszystko, że dopóty, dopóki będę mógł oddychać, szarpać się, to do końca będziemy próbowali wyrwać to zwycięstwo przeciwnikowi z gardła i tak było od początku do końca.
Czyli wniosek jest taki, że absolutnie nie ma tutaj zrażania się. Zapytam cię jeszcze pokrótce, czy w twojej głowie rysuje się jeszcze jedna walka w tym roku?
Może nie w tym roku i to bardziej wynika z tego względu, że po prostu tam cała masa takich niesprzyjających mi czynników również wiązała się z tym, że zdrówko na sam koniec zaczęło trochę odmawiać posłuszeństwa. Ja się muszę...
Chyba czwóreczka jeszcze ci
Dwójeczka dokładnie, między innymi dwójka, a tam było jeszcze parę innych rzeczy, ale tą dwójkę muszę naprawić. Potrzebuję się trochę ponaprawiać. Zanim się ponaprawiam, zanim się znowu wrócimy trochę do tej dobrej formy, podszkolimy się trochę, no bo wiadomo, ta lekcja pokazała mi, że jest sporo jeszcze zadań do odrobienia.
kolejnego angażu twojego niedoszłego przeciwnika, Toksyatynova. On sobie to skrócił na potrzeby marketingowe, VladimirTok. Jak ty się do tego odnosisz i czy tak po ludzku jest ci po prostu szkoda, że ta historia się nie zmaterializuje, a przynajmniej nie w KSW?
Jest mi szkoda, ale w żaden sposób się nie dziwię Martinowi, bo taki numer jak wywinął Wladimir, to jest przede wszystkim nieprofesjonalne, a wydaje mi się, że na pewnym poziomie możemy rozmawiać tylko z profesjonalistami. Ja rozumiem, że naprawdę komuś się mogła wydarzyć tragedia życiowa i bardzo mu tego współczuję, ale profesjonalizm trzeba zachować do końca. Kiedy wiedział, że walki nie jest w stanie wykonać na kilka tygodni przed, bo dzisiaj się dowiadujemy, że już kilka tygodni temu było wiadomo, że on się nie pojawi, to wystarczyło poinformować i dla mnie również byłoby zupełnie inna sytuacja, gdybyśmy dostali 3-4 tygodnie na szukanie rywala niż dwa, nawet nie 2 dni, tylko właściwie 2 godziny, bo były 2 godziny na podjęcie decyzji, że za 2 dni już musi być walka i to bardzo mocno skomplikowało całą sytuację.
No wiele, wiele osób czekało właśnie na twoją walkę i dobrze chyba się stało, że ona nie została odwołana. Czyli nie będziesz sam jeszcze nagabywał tutaj właścicieli organizacji, żeby rezestawić tą walkę.
Nie, wydaje mi się, ja nie mam jakiegoś tam ciśnienia, faktycznie była to pierwsza walka, którą chciałem zrobić, był to dobry pomysł, ale nie będziemy się też prosić, bo jeszcze by tego brakowało, że wywinie taki numer po raz drugi, a tego chyba bym już nie wybaczył.
Przejdźmy teraz do tematu, dla którego się tu tak naprawdę zebraliśmy, czyli gala KrwawySport tutaj w Sopocie. Twój zawodnik będzie bił się Kamil Janik. Na początku chciałbym cię zapytać o kulisy. Czy to była dziś twoja inicjatywa, że on przeniósł się do twojego teamu, do Sarara Team, czy jak to się stało w ogóle, że się poznaliście?
A z Kamilem złapaliśmy wspólny kontakt, z Kamilem tak naprawdę jak jeszcze się nie znałem, walczył przeciwko mojemu zawodnikowi. Mój zawodnik wtedy wygrał tą walkę, ale Kamil właściwie gdzieś tam od początku taką wysuwał pozytywną energię, złapaliśmy jakiś taki dobry kontakt koleżeński, który bardzo szybko nabrał dużych rozmiarów. Kamil coraz częściej, coraz chętniej przyjeżdżał do mnie na treningi, no i pewnego dnia stwierdził, że chciałby tak naprawdę trenować u mnie w klubie. Nie miałem do tego <laughs> tak, prawie każdy, nie, ale nie każdy może, ale co do Kamila nie miałem żadnych obiekcji.
Każdy chce.
Jest sumiennym zawodnikiem, jest bardzo dużym pracusiem, jest zajawkowiczem, który kocha ten sport, a z takimi ludźmi się zajebiście współpracuje, jest świetną osobowością, więc my dlatego tak mocno się wspieramy na każdym gruncie.
Czy jesteś w stanie obiektywnie bądź subiektywnie gdzieś ocenić na przestrzeni czasu ten progres, który, zwłaszcza stójkowy, który poczynił po dołączeniu do twojej drużyny?
Kurczę, staram się w życiu być skromnym, <laughs> ale to co powiem nie będzie skromne, ale to również nie chodzi o to, że to moja tylko i wyłącznie opinia. Sam Kamil to powtarza, że naprawdę on wie, zauważył, widzi to on, widzą to ludzie z zewnątrz, widzę to ja, że Kamil zrobił bardzo, bardzo duży progres właściwie w tym krótkim czasie. Sam to zauważa, podpierają to jego wyniki, jego postawa, jego dyspozycja. Mam nadzieję, że również jutro taką zaprezentuję.
Tomku, to na koniec jeszcze pogratuluję tak naprawdę tobie tego, no niektórzy mówili, że słabego występu, ale tutaj bardziej chodzi o to, jak ty pokazałeś, jak ty siebie pokazałeś w tej walce i Krzysztof Stanowski kiedyś utwierdził mnie w tym, że to właśnie wielkie postaci mają hejterów i żeby się nie przejmować tym, co mówią, bo jesteś wzorem nie tylko dla mnie, ale też myślę, że dla wielu ludzi, którzy patrzą na to nieco z innej perspektywy, na to osoby, które już tego posmakowały w pewien sposób, co to znaczy chociażby przyjść na trening i nawet sama rozgrzewka, kiedy nie jesteś, że tak powiem, wdrożony w trening.
Tak, ja w ogóle też dziękuję za taką właśnie ocenę i ja dostałem całą masę, falę właściwie wiadomości po swojej walce. Chyba kilka dni odczytywałem, bo naprawdę było tego sporo. 95% było naprawdę bardzo pozytywnych i to właściwie bardzo często były takie słowa, że Panie Tomku, dziękuję za te emocje. Panie Tomku, stał się Pan dla mnie inspiracją, bo naprawdę wykazałem się dużą determinacją, serduchem, charakterem. Mam to niejako za samo przez się w tej pracy, ale cieszę się, że ludziom daję takie właśnie bodźca do pracy. Mam świadomość, że sportowo to nie było żadne królestwo. Ja nad tym bardzo ciężko pracuję. Nie chcę takich walk robić, chcę wygrywać, ale chcę, żeby obraz walki za każdym razem był dużo, dużo lepszy. Pracuję nad tym, ale cieszę się, że zbieram takie opinie, bo jest to dla mnie bardzo mocne i budujące.
Bo dla samuraja nie liczy się cel, ale ta droga przebyta. Ostatnio się spotkałem z taką opinią.
A ja znam jeszcze większe uproszczenie, mężczyzna nieważne jak zaczyna, ważne jak kończy.
To Tomku, jeszcze jedna krótka ostatnia rzecz. Byłem ostatnio na gali Armia Fight Night. Tam doskonale pokazał się Mansur Ażijew, którego śledzi już tak naprawdę cała taka sportowa Polska. I właściciel Federacji Armii Fight Night, Filip Bątkowski, powiedział, że trzeba go konfrontować z takimi zawodnikami jak Sebastian Kotwica.
<laughs> O!
Ty mi na pewno nie zdradzisz dokładnych pewnie ofert. Natomiast czy uważasz, że Sebastian jeszcze wróci i czy w jakiejś takiej szybszej perspektywie jest taka szansa?
Sebastian wycofał się z zawodowego sportu nie dlatego, że mu się nie chciało, czy mu nie szło, tylko przede wszystkim został, spokojnie jeszcze chwilkę, doznał kontuzji, on z tą kontuzją się gdzieś tam boryka. Z racji, że mamy teraz bardzo bliski kontakt, wiem, że faktycznie wychodzi na prostą. Jak tylko Sebastian Kotwica odpali, to naprawdę wróci z duży, wjedzie z buta i będzie jeszcze głośno. Nasza współpraca polega też na tym, że oczywiście ja mu pomagam teraz w przygotowaniach stójkowych.
I tak, i wierzę w to, że Sebastian Kotwica wróci z dużym uderzeniem, naprawdę jestem przekonany, że zrobi jeszcze niemałe zamieszanie w swojej dywizji wagowej.
A jutro wielkie uderzenie będzie na gali Krwawy Sport w Sopocie, na którą Was zapraszamy. Bilety są dostępne. Transmisja pay-per-view w internecie. Tomasz Sarara dzisiaj. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję, pozdrawiam PolishFighter.